Siemanko gołąbeczki, w sobotę z rana, godzina 5 za 5. 54 sztuki naliczyłem, tutaj mam młodych. Tam jeszcze z 10, może z 15 jest na wyjściu. No i gołębniczek jest już prawie pełny. Proszę bardzo. Te kolorowe miały być sprzedane, ale zostały, tak jak widzicie. I prawdopodobnie zostaną, mimo że już nic nie choruje. Jak coś kolego, to się odezwij, jak będziesz chciał, to możesz przyjechać <clears throat> i sobie coś wybrać. Niestety w sobotę trzeba jechać do roboty, ale przy okazji sobie przelotuję. Dzisiaj będzie narodowy lot z Brukseli. <laughs> Jej historia jest bardzo zawiła. Obrączka jest, numer jest. <clears throat> Właściciel numeru mówi, że to nie jego gołąb. Widocznie ktoś założył, bo mówi, że przyjechał do domu i sprawdził, patrzył, że wszystkie ma zaznaczone, zapisane, a tego numeru akurat nie miał. No ale tak się zdarza, że ktoś po prostu sobie przełoży czy coś dla zabawy, a potem ludzie dzwonią, tacy jak ja. <laughs> Ej, bo mi się tu zasrać te. No dobra, zaraz będziemy ładować, tylko popatrzę tylko tu jeszcze. Ciekawe, ile ich jest. Na ostatni lot do Radzymina 52 sztuki. Czy 51. Później to ogarnę. No dobra, ładujemy. Jak się nie pomyliłem, to 49 sztuk jest. Czyli nie ma dwóch prawdopodobnie. Kropka przyleciała chyba wczoraj. I to chyba będzie ostatni lot, także trzeba się pożegnać. Nie będziemy dziadostwa trzymać. Mimo że loty są króciutkie, to ona jeszcze nie daje rady. To jest ostatni młody z tamtego roku. Po mojej takiej czerwonawej Mulemans. Tu jeszcze jest tyle młodziutkich pocztowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 z 10 się pewnie znajdzie. O Jezu, starych 50 ponad, młodych. No ze 110 w sumie będzie wszystkiego tak lekko. Samych pocztowych. Ale dzisiaj może coś zginąć. No ostatni lot, widzicie, wróciły z tego. Z Radzymina wcześniej, a 2 km dalej już nie wróciły. Także idę się przebierać.
I jedziemy z tym koksem. Dwóch sztuk prawdopodobnie nie ma. Nie wiem, czy się tu w tej klatce ostatnio nie pomyliłem. Może jeszcze raz je policzę. Pogoda ładna dzisiaj będzie. Koleżanko? Halo? Może jajeczko? Jajeczka pozbierane. W chałupie został skoczek, ma dzieci. Te dzieci białawe będą. Ciekawe. Dzioby mają ciemne tylko. Fajnie jakby były białe. Meszki już od rana tną, że Boże Święty jedyny mój. I tak, zobaczymy, czy brzydko oka wróci dziś. Na pewno wróci, jak ona wtedy wróciła sama, to teraz chyba, że ją te poprowadzą głupole gdzieś indziej. <laughs> Ale tak, telefon wykonany, a potem się okazało na wieczór właśnie, że napisał mi ten kolega, że to jednak nie jest jego gołąb, czyli ktoś przełożył zapinki. Muszę zdjąć w sumie ten numer telefonu, żeby nikt już do niego nie dzwonił. No to startujemy. 5:25, o 7 zaczynam pracę. Trochę za wcześnie wyjeżdżam, ale postoję sobie najwyżej dłużej w robocie. Coś nagram może jeszcze. Znaczy nagram może coś sklecę, bo mam jeden film od mojego sąsiada, byłem wczoraj. Zaniosłem mu to koki i koroniaty takie, co dostałem od Piotra. No i zobaczymy. 21,5 kilometra. I już pod robotą. 6:08, 72 km, czyli jakieś 51 km samochodem. 45 w linii prostej. Policzyłem, jest 49. A potem policzyłem dwa razy, było 25, potem jeszcze raz. <laughs> Ciężko jest policzyć. Nie chce mi się już kolejny raz, czyli niech będzie, że jest ich 49, 45 km pod moim job center. Niech się troszkę złapią powietrza. No ciekawe, tu już mogą straty, bo jest przeskok o 20 km. A jak wiecie, moje gołąbki mają problemy z tym. Chociaż tu ja mówię o tych młodych, bo stare to już nieraz tutaj były i nieraz stąd wracały, tak jak staruch. No. Proszę bardzo. Chodźmy tu. Z 16 roku.
Z 15, jest 14 roku, to on ma już 8 lat prawie. On ma tak naprawdę 7 lat. Mokre się zrobiły. Troszkę się tutaj właśnie przydusiły, dlatego je przytrzymuję. Ogonki mają pobrudzone. No ale dobra. Już wystarczy tego. Dobra, tu się otwiera tak. Tu się otwiera tak. Dobrze. O. I poszło. Dzisiejszy lot dedykuję wszystkim marynarzom i żeglarzom, bo dzisiaj jest 25 czerwiec, dzień żeglarza i marynarza. Poszły co one do domu. Dobra, dziękuję, do widzenia. <laughs> Nie, tak łatwo nie będzie. O, jedynka ciągnie pierwsza. Powiem wam, że odeszły jakoś szybko. Jakiś wyszwan żółty do nich doklepywał, nie widzę ich już. Za tymi krzakami nic już nie widać. Godzina 6:14, nikt mi nie da znać ile i co. Także dopiero dzisiaj przed wieczorem się dowiemy. Chodzą, chodzą, chodzą. Idę do autobusu, może tu podjadę sobie bliżej. Będę obserwował. Zobaczcie, co się dzieje na pętli w Ursusie. To taki gołębniczek, proszę bardzo. Pełno pocztowych. Powiem wam, że na pewno ubyło, bo widzę, że nie jest. Co najmniej 5 sztuk brakuje. Oczywiście siwe są wszystkie. No, dzisiaj miały przyprawę. Jak na nie. Zaraz usiądą, to może coś policzę. Mówiono usiąść, nie chcą, tak chodzą i chodzą. A one przecież ja im jajka wywaliłem. I dlatego są takie jakby delikatnie przepłoszone. 46 sztuk chyba jest. Także 3 nie ma, ale najlepiej będzie wiadomo, jaki będę ładował do następnego lotu. Wtedy wszystko będzie jasne i klarowne. Także 3 sztuk to nie strata. <laughs> Młodzież już sobie wyleciała. Dobra, trzeba kończyć ten dzień.
19:30. Dużo pracy przede mną. <laughs> Dobra, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Do następnego razu. Dużo filmów teraz było. Ten będzie jutro znowu. Z rana pewnie. U sąsiada było śmiesznie i wesoło. <laughs> Specyficzny typ człowieka. Kochaniutki aniołek. Także trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.